Do you remember the fall? I hung on to every word. I wanted to be you. I wanted you to see me. How could this?
Hej, z tej strony Anastazja, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj spędzimy sobie razem przytulny jesienny dzień. Mamy niedzielę, za oknem jest przepiękna pogoda. Nie pamiętam, kiedy ostatnio świeciło słońce. Naprawdę ostatnio jest strasznie ponuro, ciągle pada deszcz, ale powiem szczerze, ja na to nie narzekam, bo lubię taką pogodę. Tym bardziej jesienią, kiedy siedzę sobie w przytulnym pokoju, czytam książkę, piję herbatę albo oglądam jakiś film. No ale z drugiej strony już trochę brakowało mi też tego słońca. A na dzisiaj zaplanowałam jesienną sesję zdjęciową, więc całe szczęście, że nie pada. I jak widzieliście, ja sobie spędziłam taki powolny poranek, zrobiłam sobie pyszną herbatę pumpkin spice, no i jest już prawie 10:00, ja jeszcze nie jadłam śniadania, bo od rana nagrywam i po prostu jakoś jeszcze nie miałam czasu. Zaplanowałam sobie naleśniki o smaku czekoladowego sernika z prażonym jabłkiem, a do picia, nie zgadniecie, pumpkin spice latte. Oczywiście na ciepło, bo na dworze jest naprawdę zimno, więc muszę się rozgrzać, chociaż i tak mam już na sobie taki przepiękny zestaw do spania z Reserved i on jest tak miły, mięciutki i cieplutki. Po prostu mogłabym w nim chodzić cały dzień. No ale oczywiście później się przebiorę, tylko najpierw pójdę do kuchni zrobić sobie w końcu śniadanie, bo już jestem naprawdę głodna.
Nothing is as it has been, and I, for one, am tired. 27 years of life, and all we have Is
Śniadanie już zjedzone, także teraz bierzemy się za przygotowania do sesji zdjęciowej i my dzisiaj jedziemy do Czech. Mamy tam jakoś około godzinę, więc niedaleko i tam jest taka przepiękna miejscowość, gdzie chcę mieć zrobione zdjęcia i fajnie, gdyby tam liście były już w takich jesiennych kolorach, bo u nas jeszcze tutaj większość drzew jest zielonych, ale no zobaczymy, jak tam będzie. Mimo wszystko mam nadzieję, że wyjdą jakieś ładne jesienne zdjęcia. Jeśli chodzi o outfit, to założę sobie ten sweterek, on jest chyba ze sklepu Yes Style, o ile się nie mylę. Jest naprawdę cieplutki, więc mam nadzieję, że nie zmarznę. No i do tego ubiorę sobie jeszcze taką długą, białą spódniczkę. Ona jest ze sklepu Cider. I ja właśnie podobny outfit miałam w tamtym roku. Też miałam w nim sesję zdjęciową, ale tych zdjęć nigdzie nie wstawiłam. Szczerze to nie wiem czemu, bo ostatnio jak je oglądałam, to wyszły naprawdę bardzo ładne. Ale może w tym roku wyjdą jeszcze lepsze, także zapraszam Was na mojego Instagrama, bo może tam się pojawią. A no jeszcze pod spód założę sobie rajtuzy i takie podkolanówki czy ocieplacze. A jeśli chodzi o fryzurę, to włosy zostawię sobie rozpuszczone. Myślałam, żeby je trochę zakręcić, ale już nie ma po prostu czasu, bo jest prawie 12. A nie, czekajcie, jest po 12. No więc za niedługo musimy już wyjeżdżać, ale za to założę sobie na głowę taką opaskę, którą zrobiła mi moja mama w tamtym roku na drutach. Dawno jej nie nosiłam, więc myślę, że na tę sesję zdjęciową będzie idealna. Także ja się teraz przebieram i zaraz Wam pokażę, jak wyglądam w tym outficie. Więc tak prezentuje się mój outfit na sesję zdjęciową i jednak zamiast tamtych ocieplaczy założyłam sobie skarpety z taką koronką. Wydaje mi się, że bardziej pasują do tego outfitu. No więc ja teraz idę jeszcze spakować aparat i ruszamy w drogę. Witam się z Wami już po paru godzinach, jest prawie 19, my wróciliśmy jakoś godzinę temu i ja przez ten czas oglądałam zdjęcia, które wyszły naprawdę przepiękne. Wstawiłam je już na mojego Instagrama, więc tam Was zapraszam. A jeszcze jak wracaliśmy, to zatrzymaliśmy się w takim pięknym miejscu. Tam dosłownie po polu chodziły konie. Były tak urocze, jak tylko nas zobaczyły, to zaraz zaczęły do nas podbiegać. Co prawda ten obszar był zagrodzony, ale tam też moja mama zrobiła mi piękne zdjęcia. Zaraz Wam ich tutaj parę wkleję, ale jestem w nich zakochana. Jeśli będziecie chcieli zobaczyć więcej efektów z dzisiejszej sesji, to wiecie, gdzie Was zapraszam. A ja teraz spędzę sobie miły jesienny wieczór. Najpierw pójdę zrobić sobie kakao, oczywiście o smaku pumpkin spice. Tak, ja jestem największą fanką pumpkin spice i po prostu jak jest jesień, to wszystko robię w tym smaku. Ale moim zdaniem trzeba z tego korzystać, póki jest sezon, bo już za niedługo będę robić wszystko piernikowe.
Później wezmę sobie gorącą kąpiel, może zrobię też maseczkę, posłucham podcastu. Tak się po prostu wyciszę, bo naprawdę ostatnio mam strasznie zabiegany czas i chodzę spać o 12, pierwszej. Ostatnio siedziałam nad książkami do wpół do pierwszej i jeszcze nie zdążyłam ze wszystkim. No także muszę trochę też odpocząć, ale jeszcze dzisiaj niestety też czeka mnie trochę nauki, bo nie zdążyłam zrobić zadania domowego z matematyki, a jest ono na jutro, więc mam nadzieję, że uda mi się je szybko zrobić, bo nie mam ochoty znowu siedzieć nad nim do wpół do pierwszej. No ale na razie nie chcę się stresować, tylko idę zrobić sobie pyszne kakao, wziąć gorącą kąpiel, przebrać się w końcu w coś wygodnego, bo nie wiem jak wy, ale zawsze jak skądś wrócę, to po prostu muszę się od razu umyć i przebrać, po prostu się odświeżyć po tym całym dniu. Także ja zabieram Was do kuchni, no ale jeszcze teraz obejrzyjcie sobie parę zdjęć z dzisiejszej sesji.
When the wild winds blow through the empty pathways of my mind, and the rivers flow like the world has told them not to stop, stand my ground.
Ja już wzięłam sobie gorącą kąpiel, wypiłam przepyszne kakao pumpkin spice. Naprawdę dawno nie piłam tak pysznego. Oczywiście zrobiłam sobie pielęgnację twarzy, nałożyłam maseczkę. Powiem Wam, że potem piekła mi trochę twarz. Mam nadzieję, że nie będę miała jutro żadnego uczulenia. Zrobiłam też już zadanie domowe z matematyki i nie mam po prostu siły, żeby się więcej uczyć, bo ostatni tydzień był naprawdę ciężki, a w tym tygodniu mam tylko dwa sprawdziany i jedną kartkówkę, więc mam nadzieję, że chociaż będę miała troszkę więcej czasu dla siebie, bo ostatnio przychodzę do domu, siadam do książek, czasami jeszcze nagram jakiś film i uczę się tak do wieczora, czasami właśnie do późnych godzin. A pamiętajcie, że odpoczynek też jest naprawdę bardzo ważny, bo bez niego tak naprawdę nigdy nie będziemy w 100% produktywni i naprawdę trzeba czasami odpuścić, mimo że jest to ciężkie, przynajmniej dla mnie. A mi w ustalaniu celów i po prostu planowaniu życia pomaga journaling. Ostatnio właśnie dostałam dosyć dużo próśb, żeby nagrać o tym filmik, ale powiem wam szczerze, że nie jest to dla mnie jakoś taki długi temat, więc stwierdziłam, że opowiem Wam o tym trochę teraz. Ja najczęściej używam tych dwóch journali. To jest The Gratitude Journal i on jest z Temu i jest bardzo podobny do tego, który miałam wcześniej, właśnie do tego The 5 Minute Journal i on jest z Intelligent Change. Niestety już mi się skończył, więc musiałam sobie zamówić nowy. I ja w sumie tak na zmianę raz używam tego, a raz tego. Zaraz Wam opowiem więcej o tym. A gdy rano mam więcej czasu, to piszę w tych obu. Jeśli chodzi o ten, to on w środku prezentuje się Tak, tutaj zapisujemy sobie na górze datę, wypisujemy trzy rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni, czyli na przykład za zdrowie, za przytulny pokój, za powolne poranki, za słońce, nie wiem, za cokolwiek, po prostu to jest wasz journal i możecie tutaj pisać sobie cokolwiek. Następnie tutaj zapisujemy trzy rzeczy, które chcemy zrobić i które nam umilą ten dzień. No i jedną pozytywną afirmację, możecie takie znaleźć na przykład na Pinterestie i te rzeczy wpisujemy rano. To zajmuje dosłownie 2-3 minuty, a wieczorem przed samym spaniem zapisujemy trzy dobre rzeczy, które się wydarzyły danego dnia i czego się nauczyliśmy. To jest chyba najtrudniejsze pytanie, czasami po prostu nad tym siedzę kilka minut i nie mogę nic wymyślić, ale zaraz pokażę Wam już wypełnioną przeze mnie stronę. Właśnie znalazłam tutaj taką stronę jeszcze z wakacji, więc teraz Wam ją przeczytam. I tutaj sobie zapisałam, że jestem wdzięczna za słoneczne letnie dni, za przytulny i bezpieczny dom, za nowe współpracę. I teraz trzy rzeczy, które chciałabym zrobić danego dnia, to tutaj mam nagrać powolny poranek, zedytować filmik na YouTube'a i pomalować paznokcie. No i teraz pozytywna afirmacja, to mam, ja w sumie wszystko mam po angielsku, więc też Wam to teraz przeczytam po angielsku. My grateful heart attracts goodness and abundance into my life. I to akurat mam z takich kart, gdzie są zapisane różne afirmacje i sobie je losuję, ale oczywiście możecie też znaleźć podobne na Pinterestie. I teraz wieczorem, czyli trzy dobre rzeczy, które się wydarzyły. Mam tutaj, że nagrałam nowy filmik, udało mi się zedytować filmik na YouTube'a i pomalowałam swoje paznokcie, czyli w sumie wykonałam wszystkie zadania, które sobie zaplanowałam rano. I to, czego się nauczyłam tego dnia, to może być naprawdę cokolwiek, coś, co zauważyliście w sobie, czy coś, co odkryliście. U mnie jest to, że czuję się lepiej, kiedy zaczynam swoje dni o wcześniejszej godzinie. No więc jak widzicie, nie trzeba tutaj wymyślać nic nadzwyczajnego. Ja powiem Wam, że journaling to już jest mój nawyk i po prostu robię to zawsze co rano po przebudzeniu, zawsze o tym pamiętam. Czasami mi się nie chce, ale naprawdę później czuję się o wiele lepiej, kiedy rozpoczynam swój dzień od wdzięczności i wiem też już mniej więcej, co mam danego dnia do zrobienia. Jakoś czuję się tak lepiej po przelaniu swoich myśli na kartkę. No i teraz jeśli chodzi o ten journal, to to jest zwykły notatnik, on jest w środku pusty, ma tylko takie kropki i ja go kupiłam w Londynie, więc jest to taka moja pamiątka. Jeszcze jest ze sklepu Harry'ego Pottera i ja w nim co miesiąc rysuję sobie taką stronę tytułową. Tutaj mam na przykład na luty, tak wygląda na maj, o, a tutaj mamy stronę tytułową na październik. Jeszcze co miesiąc zapisuję sobie cele, które chciałabym osiągnąć, nawyki, które chcę wprowadzić oraz kilka afirmacji na dany miesiąc i później każdego dnia sobie robię takie to-do list, czyli listę rzeczy do zrobienia. I na przykład dzisiaj zapisałam, że chcę zrobić jesienną sesję zdjęciową, że muszę zrobić zadanie domowe z matematyki i poczytać książkę. I zwykle jeszcze obok też zapisuję sobie plan jedzenia na dany dzień, ale dzisiaj, jak widzieliście, akurat byłam poza domem, no więc też nie mogłam sobie za bardzo tego zaplanować, ale tak jak jestem w domu, to sobie to zwykle planuję. No więc tak wygląda mniej więcej mój journaling i planowanie. Mam nadzieję, że chociaż pomogłam paru osobom i jest to już dla Was trochę jaśniejsze. A ja teraz jeszcze, żeby się zrelaksować przed snem, włączę sobie jakiś jesienny albo halloweenowy film. Oczywiście, żeby było bardziej klimatycznie, to na projektorze. Włączyłam sobie już film na projektorze, a dokładniej Hokus Pokus. Powiem Wam, że to jest jeden z moich ulubionych halloweenowych filmów i mogę go oglądać w kółko. Jeszcze sobie przeczytam parę stron książki, no i później już pójdę spać, żeby się na jutro wyspać. I to już w sumie wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten jesienny vlog Wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmiku.